Czas wstawać. A, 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 a. Tak się ścieli łóżko. Już czas na nowe gry. W Leniuchowie witaj i ty. Tutaj Robbie dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Kosmita.
Łącze satelitarne jest. I włączam przekaz wideo. O, widzę ich.
Wszystko gotowe.
U mnie też.
Ustawiliśmy rakietę na huśtawce, Pixel. Co teraz?
Sprawdźcie stateczniki. Się robi.
Dobrze, tylko ostrożnie, Stingy.
Nie! O, o, o!
Co? Co? Co?
Mówiłam ci, żebyś uważał.
Co? Co tu się dzieje? Czy biedny, leniwy człowiek nie może choć raz się zdrzemnąć w ciszy i spokoju?
Nawiązanie połączenia z obcymi.
O, Pixel, połączyłeś się z obcymi?
O, o, o!
O,
Ziggy, mówiłem ci, małe dzieci nie mają tu wstępu.
o, o, ojej, o, o, przepraszam.
O. Hej, idź się pobawić na zewnątrz.
O, o, tak, to wspaniały pomysł. <laughs> E, to twoje chyba.
O.
O. <laughs> Na razie.
A? O.
<laughs> Jak wrócę, pogadamy z obcymi?
E, um, nie sądzę, Ziggy.
Co? E, szkoda, jesteś pewien? No.
Jesteś jeszcze na to za mały.
O,
Duży wóz do małego wozu. Otwieram.
Wielki talerz. A, super. Talerz otwarty. Mały wóz, co u was?
Tu mały wóz. Instalujemy talerz. Odbiór.
Ja go instaluję, a ty mi asystujesz.
Hej, hej, co robicie?
Ziggy, nie, stój!
Mogę pomóc? O, mogę? O, o, ojej.
A, a, pomocy! Pomocy!
Ha? W dół!
Pomocy! A! Pomocy! Ratunku!
Au! Cóż, to będzie dobry dzień. Czy on nie może spadać ciszej?
A, a dlaczego to musiało się przytrafić mnie? O! O! Już nie mogę!
A, mam cię!
O! Dzięki, Sportakusie.
Nie ma za co.
Sam nie wiem, jak to się mogło stać.
Zaczekaj chwilę. Potrzebujecie pomocy?
Hej.
<laughs> Wszystko gra?
Tak.
Tak, bardzo
Co
Dziękujemy.
dziękujemy.
robiliście?
A, próbowaliśmy skontaktować się z kosmitami. <laughs>
Serio?
Tak, założyliśmy Gwiezdny Klub i budujemy super rakietę.
Mhm.
Jej! Tylko ubierzcie się ciepło.
A?
Słyszałem, że w kosmosie jest zimno.
Dobrze.
<laughs> Powodzenia! Muszę już zmykać.
Dobra. <laughs> Na razie.
Pa!
Mało brakowało.
Aha. To co teraz robimy?
Racja.
Macie jakiś pomysł? Macie?
Jakie znowu my, Ziggy?
Też chcę być w klubie i latać rakietą.
Ale rakieta jest wyłącznie dla dużych dzieci.
Aha.
Właśnie, gdybyś usiadł za jej sterami, w ogóle nie widziałbyś, gdzie lecisz i pewnie byś się rozbił.
A. A. Ale przecież...
Po prostu nie chcemy, by ci się coś stało. Nie możemy ryzykować.
O, nie rozbiłbym się. A, jestem tylko trochę mały.
Przykro mi.
O, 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 rozumiem.
Trochę głupio wyszło, Stingy.
Cóż, wolałabyś, żeby wyleciał w kosmos i zderzył się tam z meteorytem?
Nie.
A co jeśli naprawdę spotkałby obcego? Dostałby ataku histerii i przez cały tydzień by się nie odzywał.
Tydzień byłoby cicho? <laughs> Wystarczy, że przebiorę się za strasznego kosmitę. <laughs> Czas na drzemkę! <laughs> Ale najpierw czas na kamuflaż. <laughs> Za nudny, za schludny. Dla pakerów. <laughs> Hua! Idealny. Ha! Ha! Straszny.
Cóż, skoro nie chcą mnie w klubie, to założę swój własny. Nazwę go Klubem Słodyczy Ziggiego. <laughs> Dla nich nie jestem za mały, prawda, panie Lizaczku? Tak, Ziggy. <laughs> Prawda, panie Pączku? Pewnie, chłopie. O, jestem mały.
Ale będzie zabawa.
No, kosmiczna!
Bu!
O!
<laughs> Spójrz na niebie hen, twa rakieta mknie, chmur przecina pas i leci wprost do gwiazd. Wyruszać nam czas, więc w drogę, by kosmos powitał nas.
Start!
Tu, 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 tu. Pomkniemy hen do gwiazd. Tu, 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 tu. Przez galaktyki blask. Tu, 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 tu. Będziemy wkrótce tam. Tu, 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 tu. Pan księżyc mruga już nam. Wylądujemy gdzieś, powiemy komuś cześć.
Cześć!
Powita pięknie nas Jupiter albo Mars. Wyruszać nam czas, więc w drogę, by kosmos powitał nas.
Kosmos powita nas.
Tu, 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 tu. Pomkniemy hen do gwiazd. Tu, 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 tu. Przez galaktyki blask. Tu, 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 tu. Będziemy wkrótce tam. Tu, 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 tu.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
My będziemy bawić się, tu, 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 gdzie satelita mknie. Tu, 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 tu. Wkrótce będziemy tam. Tu, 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 tu. Na księżyc drogę znam. W kosmos pora wyruszać już.
A teraz postraszę te dzieciaki i skutecznie je uciszę. <laughs> A potem się zdrzemnę.
To moja rakieta, prawda?
Nie, Stingy, jest wspólna.
Ale głównie moja.
Nie.
Górna część?
Mm-mm.
A może dolna?
Nie.
Jesteście gotowi?
Yy, prawie.
A.
Co to było?
Na pewno coś mojego, więc nie przejmowałbym się tym.
Dobra.
Oddałbym wszystkie moje słodycze za przyjaciela. O! O! Skąd się tu wziął?
A, gdzie ja jestem?
O! O! O, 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 o.
Nazywam się Zobby. Jestem kosmitą.
Jej, to najprawdziwszy kosmita!
A, a, przestań się drzeć!
Ale mam dzisiaj szczęście! E, już nie krzyczę, będę cicho.
Świetnie!
Masz ochotę na słodycze?
Lubię słodycze!
Mam mnóstwo przeróżnych pyszności. <laughs> Ziomalu.
A!
<laughs>
Ziomalu? A, co? Powinieneś się mnie bać! Stój! Dokąd idziesz?
O!
Co tu się dzieje?
<laughs> Co by tu dać nowemu przyjacielowi? To musi być coś pysznego, tak. A, e, nie, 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 to odpada. A, to też nie. O, może to? Kokosowy? Nie, nie, mam lepsze. Już wiem. Dam mu najpyszniejszego lizaka na całym świecie. <laughs> O, gdzie ja go miałem? Ha, może tutaj? Nie. A, a może tu? <laughs> Gdzie jesteś, lizaczku? <laughs> I tak cię znajdę. <laughs> Ha, ha, ha. Mm, widzę cię. Mam cię. <laughs> O, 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 trochę się zakurzył. <laughs> No cóż, a może być. <laughs>
Wygląda wspaniale.
Chcę ją.
Słuchajcie, słuchajcie.
A, stój, Ziggy, no co ty?
O, o, nie uwierzycie. O,
O,
o, przepraszam.
Ziggy, czy słowa zapomnij o klubie i jesteś za mały były niezrozumiałe?
Tak. O, ale jeśli przyprowadziłbym wam najprawdziwszego kosmitę, który jest moim przyjacielem, przyjmiecie mnie wtedy?
Pewnie, Ziggy. Jeśli to prawdziwy obcy, to tak.
Mhm, mhm. Aha, ha, za mną! <laughs> Hurra! Zobi, Zobi, mam dla ciebie Liza! Zobi, ale dokąd poszedł? Zobi?
Zobi! Ojej, Zobi!
Ja tylko chcę się zdrzemnąć!
Zobi, Zobi, Zobi! O, co? Zobi? Zobi! Ojej, ojej, Zobi!
No i?
O, Zobi! Zobi! O, o.
A, więc gdzie ten twój obcy? No?
E, cóż, nie wiem, jeszcze chwilę temu...
A? Niezła ściema.
O,
Masz bujną wyobraźnię, Ziggy.
Moja głowa!
Obcy!
Obcy!
Dzieci!
Obcy!
Obcy!
tak!
Cisza!
O, nie mówiłem?
O!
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 <laughs> Fajny, nie?
O! O!
<laughs>
Jeju, to obcy!
No, no.
Prawdziwy!
I jest mój! <laughs>
To mój przyjaciel!
My też go chcemy!
Nie, jest mój! Jest mój!
Cisza!
O!
Cicho! Jestem strasznym kosmitą ze śmieciurna i rozkazuję wam być cicho!
Dobrze, będziemy cichutko i nic.
Nic nie rozumiecie? Od teraz musicie mówić szeptem.
Dobrze, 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 nie ma problemu.
Tak już lepiej.
Aha.
A teraz utnę kosmiczną drzemkę. Ach.
<laughs> Biedny kosmita tak się zmęczył, że zasnął jak kamień.
Musimy coś dla niego zrobić.
Tak. O.
Przyniesiemy mu koc?
Nie.
Nie, wyślijmy go do domu.
O. O domu?
Tak!
O, dopiero co tu przybył. To mój przyjaciel.
Ale Ziggy, on musi wrócić do swojego domu.
O, o, już wiem. Polecę z nim rakietą.
Co? Ty? Nie pamiętasz?
Tak.
Jesteś za mały.
Mhm.
Rozbiłbyś się.
Tak, Ziggy, zostaw to większym.
No, to nie fair.
O.
To mój przyjaciel. O,
Och.
Jej! Niektórzy są tacy zachłanni. No.
Tak.
Potrzebują mnie. Ziggy.
Raz, dwa, trzy, teraz. Ach, ach. Dobra, idziemy. Tędy, tędy.
Ach. Ach.
Tędy, tędy. Zanieśmy obcego do rakiety.
Ach.
O, o. Musisz uważać.
Dobra, dobra.
Wycofaj bardziej na prawo.
A.
to nie fair. Zobi to mój przyjaciel i nie jestem za mały, żeby zawieźć go do domu.
Cześć, Ziggy.
O, cześć, Sportakusie.
Co się stało?
Mam nowego przyjaciela.
Ale to świetnie.
Tak, ale wraca do domu i już nigdy go nie zobaczę.
Hmm, tak, to przykre.
Ach. Chciałem mu pomóc, ale jestem za mały.
Ziggy, nie trzeba być dużym, żeby pomagać.
O. <gasps> Serio?
Tak.
A więc pomogę mojemu przyjacielowi.
I o to chodzi.
Dzięki, Sportakusie. <laughs>
Powodzenia! Drabina!
Jest już w rakiecie.
Super! Włączam transmisję obrazu.
Oto i on.
Skąd on pochodzi?
Ze śmieci, śmieci, coś tam.
Śmieciurna.
Nie ma takiej planety.
To co zrobimy?
Mój komputer podpowiada, żebyśmy wybrali jakąś planetę.
Może tę zieloną?
Dobra, robi się. Cel zielona planeta. System lotu, start. Sprawdźmy. Mega odważnik gotowy?
Tak.
Tak.
Huśtawka jest?
Tak.
Tak.
Ładunek na miejscu?
Obcy na tylnym siedzeniu? Tak.
Tak. Gotowy do lotu.
A więc czas nacisnąć czerwony guzik. Gdy to zrobię, nie będzie odwrotu. Aktywuję autopilota i podróż w jedną stronę.
Wciśnij, Pixel, wciśnij.
Wciśnij, Pixel, tak.
Dobrze? Uwaga! Zaczynamy odliczanie.
Dziesięć, dziewięć,
Y, czy Ziggy też ma lecieć?
osiem, siedem,
O nie!
sześć,
Siedzi w rakiecie!
Co on wyrabia? Hej! Zatrzymaj to, Pixel!
Nie mogę, nie mogę!
pięć,
Spokojnie, Zobby, zawiozę cię. Za chwilę będziesz w domu. Tak.
cztery,
Gdzie jestem? Co się dzieje? Nie jest dobrze!
trzy,
Wysiądź, Ziggy! Jesteś za mały! Rozbijesz się! O!
dwa, jeden.
Nie mogę nic zrobić!
Nie martw się, nie trzeba być dużym, by pomagać.
Zapłon.
Uwaga, startuję!
Lecimy! A!
O! Patrzcie! Nie!
Ziggy!
O! Papa! O, już nigdy go nie zobaczę. Zostawił słodycze.
Hej, patrz! Stąd widać mój dom!
Nie! Nie!
Haha!
Hej! Nie jestem obcym!
Co? Nie słyszę cię!
Nie rozumiesz? Zawracajmy!
Tak! Za chwilę wrócisz do domu! Haja!
To Ziggy?
To Sportakus! Próbuje ich złapać.
Tak.
O,
Zatrzymaj to coś!
o, robi się gorąco! Zapiąłeś pasy sobie?
A, nie potrzebuję pasów!
O! O!
A, zabieram się stąd! Pa, pa!
O! Ktoś wypadł!
O! O! Uhu! He, jesteś cały? Zobi? Trzymaj się, Zobi!
O, ledwo się trzyma.
O! O!
To Sportakus!
Sportakusie! Uratuj mojego przyjaciela Zobiego!
Zombiego?
To kosmita! Musi wrócić do domu!
A, a, a.
Trzymaj się, Sportakusie!
Wyrównaj lot!
O! O!
Ziggy, równaj pułap!
Ale staram się! O! Ostrożnie! Ojej!
A, a,
O!
Pomocy!
a, a.
O! Ojej, ojej!
Trzymaj się!
O!
Trzymam się!
Uratuj go!
Złap mnie za rękę! A! Ziggy, leć spokojnie!
O! Próbuję!
Złap za rękę!
Hurra! Chodź na zewnątrz!
Biegiem!
Ziggy, umiesz wylądować?
O! A nie! Jestem za mały!
Dasz sobie radę!
Au!
Spróbuj, Ziggy!
Uda mi się! Ha, trzymajcie się!
Dobra!
O!
Patrzcie, tam są!
O! I po kłopocie. Chodźmy!
Tak! <laughs> Haha, Nie jestem za mały! Udało się! Sportakusie! <laughs> Przyjaciel uratowany!
Świetna robota!
Zobby, żyjesz?
Jest cały! Jego głowa!
Co?
A!
O!
Robi zgniłe!
Robi zgniłe!
A ja tylko chciałem spokojnie się zdrzemnąć.
O! O!
Oddaj to!
Cóż, myślałem, że jest moim przyjacielem.
My nimi jesteśmy, Ziggy.
Tak!
Ona ma rację.
Pewnie.
Przepraszam, że cię nie doceniłam.
Mhm, my też.
Tak.
Duży, mały kosmita, przyjacielem może być każdy, tak?
Tak! <laughs> Szybko, za mną!
Idziemy!
Bing bang, rigi dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę, tańczę.
O!
Bing bang, rigi dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, w ręce, w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.
Ech. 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 Nareszcie drzemka. Ah. O. Ah. Smaczny ziemianin.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka-Kołakowska. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Jacek Gładkowski. Opracowanie muzyczne Marta Radwan. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Lucyna Malec, Janusz Zadura, Magda Wasylik, Jakub Szydłowski, Tomasz Steciuk, Anna Apostolakis.